Dzień dobry, Telewizja Polska trzysta sześćdziesiąt, Weronika Zdzieborska. Ze mną jest wyjątkowy gość, pan Jerzy Byczyński, redaktor naczelny British Poles, Fundacja Niezależny Zespół Badawczy, projekt Polacy Ukrainie, wydarzenia promujące skalę pomocy Ukrainie przez Polskę i Polaków od początku inwazji rosyjskiej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Witam serdecznie, panie redaktorze.
Witam również.
Jesteśmy po wyjątkowym panelu dotyczącym budowania dobrego wizerunku Polski za granicą. Prezentacja i wnioski z wybranych projektów dofinansowanych przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Chciałabym odniesienia słowa do tego, co przed chwilką usłyszeliśmy.
Tak, opowiadałem o inicjatywach, które jako nasz portal British Poles organizowaliśmy. To nie są tylko wywiady, to nie są tylko social media, to nie jest tylko działalność stricte dziennikarska. Staramy się również organizować wydarzenia, które docierają i do Polaków, i do Brytyjczyków. Jesteśmy portalem dwujęzycznym. Zorganizowaliśmy tylko w przeciągu ostatnich paru lat wiele wydarzeń, takich jak na przykład w National Army Museum, czyli w Muzeum Armii Brytyjskiej, postawienie popiersia generała Andersa. To jest jedyne popiersie, które na stałe jest w jakimkolwiek brytyjskim muzeum. Tam organizowaliśmy wydarzenia o polsko-brytyjskiej współpracy. Jednym z naszych właśnie następnych projektów, który organizujemy, jest pokazanie Brytyjczykom, pokazanie światu tej skali wsparcia dla Ukrainy. Mówimy bardzo jasno o tym. W naszym interesie obecnie jest wypieranie Rosji z terenów ukraińskich. Gdyby to się nie udało, Rosjanie byliby prawdopodobnie pod Lwowem z rakietami wycelowanymi w Polskę i w inne kraje natowskie. Dlatego musimy ich wypychać, robić co możemy, żeby wspierać tych Ukraińców. Ale kwestia jest taka, że nieczęsto ludzie o tym wiedzą. Nieczęsto ludzie wiedzą, z, z jaką, jakimi trudnościami Polska musi się zmierzyć, z ogromną ilością uchodźców, z wielkimi wydatkami na nich, z różnego rodzaju problemami. Z Unii Europejskiej nie otrzymaliśmy zbyt wielu pieniędzy, a Unia lubi często, prawda, na przykład opłacać kiedyś Libię, Turcję miliardami euro tylko dlatego, żeby sobie poradziły z kwestiami imigracyjnymi. Polska tego wsparcia nie miała, a jednak sobie radzi. Nasze wydarzenie będzie organizowane w Londynie. Zaprosimy jak najwięcej prestiżowych osób. To będą posłowie, to będą brytyjscy dziennikarze, to będą najróżniejsi ludzie różnych diaspor, które takie są przecież aktywne w Wielkiej Brytanii, szczególnie w Londynie, i opowiemy tą polską historię, tą, to jak wspieramy naszych sąsiadów, to jak możemy być dumni z naszego, z naszego honorowego działania. Także to opowiemy po to, żeby Polska była bezpieczniejsza, po to, żeby Europa była bezpieczniejsza.
Fundacja pod kierownictwem pana redaktora rzeczywiście działa i takie podejmowane, działania, które są podejmowane, są szeroko objęte. Natomiast wiem, że pan redaktor ostatnio był na Ukrainie, gdzie można było tak naprawdę zderzyć się z tą rzeczywistością, która ma miejsce właśnie na tych terenach. Z jakim odniesieniem, punktem spotkał się pan redaktor w ostatnim czasie?
Przejechałem w ostatnie pięć dni prawie trzy tysiące kilometrów. Zaczęliśmy z Rumunii, z różnego rodzaju wsparciem medycznym dla Ukrainy. Przejechaliśmy w zasadzie dużą część kraju, między innymi Odessa, Mikołajów, Charków, Chersoń, też wokoło tego miasta byliśmy i mogliśmy zobaczyć to prawdziwe zniszczenie, bo jeśli na przykład teraz się odwiedzi Lwów, to miasto to jest dosyć spokojne, prawda? Ludzie jakoś żyją, no jest godzina policyjna, ale jakoś sobie radzą, mają dalej to normalne życie. Ale my widzieliśmy te tereny, które były całkowicie zmiażdżone przez rakiety, kiedy na całej ulicy nie ostał się ani jeden dom. Wszystkie były całkowicie zniszczone. Te rozmowy z tymi ludźmi, którzy nie mieli nic. Wchodziliśmy do tak zwanych takich domków modułowych, w których no jest tylko i wyłącznie dach i troszeczkę cieplej i było widać, nie mogę zapomnieć tego, jak takie dziecko czytało książkę po prostu Najbogatszy człowiek w Babilonie. Straciło wszystko, straciło część rodziny, straciło dach nad głową, teraz otrzymało troszeczkę wsparcia między innymi z Polski, z Anglii, z innych krajów, ale oglądając tę historię naprawdę widzimy, co tutaj się naprawdę dzieje. I, i to jest bardzo ważne, myślę, takie otwierające oczy. I oczywiście mamy pewnego rodzaju problemy między, e, historyczne, niewyjaśnione pomiędzy Polakami i Ukraińcami. To jest nasze zadanie, żebyśmy my te problemy rozwiązali. E, musimy o nich rozmawiać, musimy być szczerzy z Ukraińcami, musimy powiedzieć, jak się czujemy, kiedy pewnego rodzaju kwestie historyczne są niewyjaśnione. Więc ta presja tutaj jest również ważna i nie możemy o niej za- zapominać, przede wszystkim o ludobójstwu wołyńskim. Ale ja o tych rzeczach rozmawiałem z Ukraińcami, oni wcale nie chcą się do tych rzeczy odnosić, oni dla ich, ich przynajmniej z tymi, z którymi ja rozmawiałem, ich kolory są niebiesko-żółte. Oni dzisiaj walczą za bezpieczeństwo również Polski, za bezpieczeństwo całej Europy. Jak tylko słyszeli, że jestem z Polski i przyjechałem im, im coś pomóc, to naprawdę widziałem łzy w oczach, widziałem prawdziwą wdzięczność e, i, i dlatego tą historię chcę, chcę opowiadać, bo jak się samemu tego nie zobaczy, jak się nie jest niedaleko tych okupowanych terytoriów, jak się nie zobaczy tych, tych rakiet, nie widziałem, ale widziałem, co rakiety e, zrobiły, no to wtedy nie można do końca zrozumieć tego, co się tam e, wydarzyło. Także e, może nie zachęcam, żeby tam jechać, bo kwestia jest oczywiście trudna, ale przynajmniej rozmawiać z tymi ludźmi, którzy tam byli i którzy to przeżyli.
Cieszymy się, że British Poles pod kierownictwem pana redaktora, ale również i Fundacja Niezależnych Badań Badawczych podejmuje takie działania, takie inicjatywy, czy w Wielkiej Brytanii, czy tu w Polsce, ale i również działa na rzecz Ukrainy i oby takie działania zostały dalej podejmowane z jeszcze z większą efektywnością. Panie redaktorze, w takim razie dziękuję serdecznie za udzielenie tego wywiadu.
Dziękuję ślicznie, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.